Komisjo, no niestety, pora na werdykt, pora na rozstrzygnięcie. Kogo zobaczymy dalej w naszym programie, to wszystko zależy od Was. Analizujemy, kto dzisiaj okazał się najlepszy w wahadle.
Passat był dobry, on sobie dobrze radził w wahadle.
Tak, to prawda.
Bardzo dobrze technicznie.
Nie, a Damiana kojarzycie?
Tak, bardzo ładnie jechał w tym dołu, mimo że samochód zupełnie się do tego nie nadawał, on naprawdę sobie radził.
Tak?
Jurek z Chevroleta Camaro, no.
Jakub z...
Ale on potem
A
Za szybko się poddał,
zrezygnował.
to prawda.
wydaje mi się, że ta moc go delikatnie
Poddał się.
Wiecie co?
przerosła przy jego jeździe.
Ja mam tu jeszcze jednego faworyta. Zaraz wam go znajdę.
Proszę bardzo, na
Powiem mogło
Tak jest, to jest on.
pewno Michale z Renault Twingo.
Michał z Renault Twingo. Co wy na to?
Tak, tak. Misiek był bardzo dobry.
Zanim cię
On jechał świetnie.
On był fajny.
Dobra, daj przykleję.
Dajemy go?
Dajemy go.
Dawaj go.
Dobrze.
Wstępnie zdecydowaliście, kogo zobaczymy w następnym programie.
Ja mam dwie kandydatury na tą chwilę, czyli Piotrka z Passata i Michała z Renault, który jest zaraz pod nim.
Ja jestem na pewno za Michałem z Renault Twingo, który świetnie sobie radził i widać w nim mocne zacięcie.
Ja jestem za Tomkiem i za Damianem.
Posłuchajcie starszego rangą, jeżeli o to chodzi, że Michał z Renault był najlepszy. Wojtek, chyba się zgodzisz ze mną.
Okej, przyznaję rację.
Podpisuję się.
Droga komisjo, drodzy widzowie, do następnej części naszego programu przechodzi ten oto młody człowiek, Michał Biały. Był najlepszy. Do zobaczenia w następnym odcinku.